Smutna, smutna, smutna jest dola ma, bo matuś moja nie zrozumiała.
Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kuchni ze Smakiem, moi kochani smakosze. Dziś będzie prosty przepis na pyszne ciacho, bo przygotujemy razem sernik, ale sernik z dodatkiem jabłek, no bo sernik i szarlotka to dwa najczęściej lubiane i wybierane ciasta przez Polaków. Robiłam taką ankietę i właśnie część kocha sernik, część kocha szarlotkę, a ja postaram się te Wasze kubki smakowe dogodzić zarówno osobom, które kochają sernik, a jak również osobom, które kochają szarlotki i jabłeczniki. Słuchajcie, zanim jednak pokażę Wam, jak przygotować ten szarlotko-sernik, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście, jeśli tego jeszcze nie robicie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja teraz zakładam swój fartuch. Mam nadzieję, że Wy swój również założycie i razem krok po kroku będziemy przygotowywać te pyszności. I uwaga, dzisiaj jest również sernik, z tego względu, że jutro sernik będzie w programie Pytanie na śniadanie. Tam przygotuję sernik z owocami dzikiej róży, bo dzika róża to właśnie temat przewodni. Mam nadzieję, że przepis zarówno ten, jak również ten, który zobaczycie w telewizji, Wam się spodoba i będziemy cieszyć się wspaniałym smakiem. Zakładam w swój fartuch, już nie gadam, zaczynamy.
Czego mi trzeba, bo matuś moja nie zrozumiała, czego mi trzeba.
Ja już swój fartuch założyłam. Mam nadzieję, że Wy również, dlatego chodźcie tutaj niżej, pokażę Wam, co jest nam niezbędne do przygotowania ekspresowego, pysznego, kremowego sernika o smaku szarlotki. Zapraszam. Skoro sernik, mamy tutaj ser. Ser twarogowy taki prosto z wiaderka. Oprócz sera mamy mleko. Oprócz mleka jest również śmietanka trzydzieści procent. Będzie potrzebny nam również olej, szczypta soli, ciasteczka kruche ma już tutaj zmielone do naszego spodu, prażone jabłka, cukier. Mam tutaj również dwa budynie, a także dwie czubate łyżki mąki pszennej, mąki ziemniaczanej.
dwieście pięćdziesiąt gramów jogurtu greckiego, a także, widzicie, jak mamy tu zimno, miałam tutaj osiemdziesiąt gramów roztopionego masła. Zobaczcie, było roztopione masło i myślę, że śmiało mogę sobie położyć w ten sposób masło i nam nic tutaj niestety już nie wyleci. Słuchajcie, mamy rozpaloną kozę, dlatego szybciutko położę sobie na kozę masełko, on nam się rozpuści, bo właśnie od niego musimy zacząć przygotowanie ciasta. No ale skoro nam się masło rozpuszcza, to ciasteczka mm, odłożę na bok i pokażę Wam, przypomnę mój trik z wyłożeniem blaszki. Mam nadzieję, że będziecie ten trik stosować w swojej kuchni. Odłożę sobie również teraz prażone jabłka na bok i uwaga, blaszka do góry dnem. Odmierzamy sobie teraz papier do pieczenia. Taki jak, taką szerokość jak ma nasza blaszka, taką samą średnicę i uwaga, składamy na pół, kolejny raz na pół. Teraz robimy taką harmonijkę samolot. Raz, dwa. Odmierzamy teraz sobie mniej więcej, ile od środka mamy tutaj. I teraz przecinamy nożyczkami. Przekręcamy blaszkę i uwaga, chwila prawdy. Nasz piękny okrąg z, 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 z papieru do pieczenia jest już tutaj w środku. Zobaczcie. I mamy pięknie wyłożoną już blaszkę. O, nasze masło się już pięknie rozpuściło, dlatego ciasteczka lądują przed nami. Biorę masło i za chwilę wszystko mieszamy. Masło jest tutaj rozpuszczone. Pamiętajcie, by rozgrzać je, później schłodzić i schłodzone wlewać do naszych ciastek, bo w innym przypadku nasze ciasteczka wsiąkną, wchłoną to nasze masło i będziemy potrzebować go więcej. Moje masło, mimo przed chwilą rozpuszczenia, ono szybko ostygło z tego względu, że mamy tutaj naprawdę zimno, dlatego wlewam masło do naszych ciasteczek. Mam tutaj sto dwadzieścia gramów ciasteczek herbatników zmielonych i teraz całość pięknie ze sobą mieszam, aż powstanie nam taki mokry piasek. Jak mokry piasek nam powstanie, wyłożymy go na naszą blaszkę, na dno naszej blaszki. I uwaga, jeśli nie chcecie używać herbatników, śmiało możecie użyć owsianych ciasteczek.
A mi tutaj operator podpowiada, że przecież sezon zimowy się już zbliża, to możecie użyć tutaj korzennych ciasteczek. Z korzennymi ciasteczkami będzie bomba smakowa. Na pewno Wam posmakuje. Słuchajcie, zobaczcie. Nasz mokry piasek jest już gotowy. Nasz mokry piasek teraz przesypujemy do blaszki. I teraz za pomocą łyżki będziemy dokładnie wszystko wyrównywać. Przygotujcie sobie najlepiej metalową łyżkę. Ja na początku użyję takiej, a za chwilę będę wszystko wyrównywać metalową łyżką. Nasz ciasteczkowy spód jest już pięknie wygładzony. Teraz musimy przygotować masę serową. Dlatego wezmę sobie tutaj, odłożę, albo i nie, tutaj sobie, tutaj sobie odłożę ciasteczkowy spód. Przygotujcie sobie misę miksera i do misy miksera będziemy po kolei wkładać nasze składniki. Zacznijmy sobie od twarogu. Do środka tutaj przekładam jeden kilogram twarogu, tak jak Wam mówiłam, jest to twaróg z wiaderka. Ser ląduje w naszej misie miksera. I teraz kolejno dodajemy pozostałe składniki, a mianowicie do środka wsypujemy dwieście gramów cukru, najlepiej drobnego. Wsypujemy również dwa budynie, a także mąkę ziemniaczaną. Wlewamy mleko, śmietankę trzydzieści sześć procent. Dodajemy również jogurt grecki. Oczywiście wszystkie składniki znajdziecie w opisie, byście wszystko dokładnie dodawali, mieli taki spis treści i na pewno również policzę Wam kalorykę takiego sernika. Dodajemy również szczyptę soli. Za chwilę wlejemy sobie tutaj również dwieście mililitrów oleju. A na koniec, uwaga, chodźcie tutaj wyżej. A na koniec dodamy sobie tutaj dwa duże jajka. Jeśli nie macie takich wielkich, wiejskich jajek, dodajcie trzy duże jajka, takie kupione w sklepie. I nie zostaje nam nic innego, jak wszystko wymieszać. A na koniec, jak już wymieszamy, dodamy prażone jabłka. Odmierzam tutaj teraz olej i za chwilę będziemy wlewać olej i wbijać jajka. Olej mamy już odmierzony. Wlewam tutaj. Teraz czas, czas na jajka. Jedno jest już wbite. Teraz czas na drugie jajko i będziemy naszą masę serową pięknie miksować. Ja za każdym razem Wam mówię, wyparzcie jajka przed wbiciem.
Ja mam swojskie jajka, jajka od babci Marysi, dlatego nie boję się, że one są w jakikolwiek sposób zepsute, dlatego tak śmiało wbijam je tutaj. Wy jednak wybijcie sobie w miseczkę, przełóżcie do masy serowej, a następnie miksujcie. Ja teraz idę tutaj z boku miksować naszą masę. Będziemy ją miksować dosłownie dwie trzy minuty i za chwilę się widzimy. Nasza masa serowa jest już pięknie wymieszana. Ja teraz wyłączę nasz mikser. Wezmę sobie, zdejmę i już przełożę mieszadło, bo nam nie będzie nam, bo ono nam do niczego nie będzie potrzebne. Za chwilę Wam pokażę masę serową, ale ten sernik można przygotować na dwa sposoby. Możemy teraz już na koniec włożyć nasze jabłka i wymieszać wszystko. Możemy również, jak wlejemy naszą masę serową, stopniowo w różne miejsca wkładać jabłka. Zadałabym to Wam pytanie na pewno w ankiecie, jednak robimy ten przepis mm, tego samego dnia, dlatego decyzję podejmie mój operator. Mieszamy wszystko razem, czy wykładamy na koniec na wierzch?
Na koniec na wierzch.
<laughs> Dobrze, tak, także teraz na nasz ciasteczkowy spód wylewamy nasz sernikowe, twarogowe ciasto. Nasza masa twarogowa jest właśnie wylewana. Róbcie to powoli, a najlepiej gdybyście to robili za pomocą łyżki wazowej, takiej chochli. Wylewamy naszą masę. Powinna Wam wyjść cała blaszka, blaszka o średnicy dwadzieścia sześć centymetrów. Ja teraz sobie dokładnie wygarnę tą masę serową, jednak wezmę sobie również łyżkę i będziemy wkładać, tak jak operator sobie to zażyczył, nasze jabłka. Jak widzicie, nasza masa twarogowa jest już wylana. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak włożyć tutaj w różne miejsca jabłka. Przygotujcie sobie widelec, przygotujcie sobie łyżeczkę. I teraz bierzemy nasze prażone jabłka i kładziemy na nasz sernik. Za chwilę będziemy o właśnie w ten sposób te jabłka do środka wpychać, by nie było ich widać na wierzchu. I tak robimy. Na początku wykładamy po całym serniku jabłka i za chwilę będziemy je ugniatać. Najlepiej to robić za pomocą widelca, wtedy one bardzo szybko nam się tutaj w cieście chowają i to będzie taka niespodzianka, bo nie wiadomo później podczas krojenia, w którym miejscu będą te jabłka. Wydaje nam się, że rozprowadzamy je równomiernie, jednak później wcale tak równo rozprowadzone nie będą.
Celowo zostawiłam sobie tutaj troszkę jabłek, bo wierzch będziemy właśnie dekorować jabłkami, piękną miętą, a także pokruszymy sobie troszkę ciasteczek. I tutaj właśnie te ciasteczka korzenne byłyby idealnie. Byłyby idealne. Moi kochani smakosze, teraz czas nastawić piekarnik. Rozgrzewamy piekarnik do stu dziewięćdziesięciu stopni. Na dno piekarnika wkładamy blaszkę wypełnioną wodą. Uwaga, wkładamy, wlewamy do tej blaszki gorącą wodę, bo jeśli wlejecie do tej blaszki zimną wodę, to automatycznie temperatura piekarnika się zmniejszy. Wlewamy tą gorącą wodę, rozgrzewamy piekarnik do stu dziewięćdziesięciu stopni i pieczemy nasz sernik, chciałam powiedzieć piernik, przez równo jedną godzinę. Jednak wtedy z momentem włożenia naszego sernika do piekarnika zmniejszamy temperaturę do stu siedemdziesięciu stopni. My widzimy się, jak nasz sernik będzie już upieczony, będzie już ostudzony. Mam nadzieję, że będzie jeszcze tutaj jasno i widzimy się niebawem. Moi kochani smakosze, nasz pyszny sernik jest już gotowy. On nam ostygł, ale jest tak niesamowicie zimno. Jest chwilę po piętnastej. Piękna pogoda dziś była, dlatego jeszcze jest tak jasno, ale zimno, mroźno, niesamowicie. Oprócz sernika przyniosłam ze sobą listki szałwi, a także listki mięty. Udekorujemy właśnie szałwią, miętą i prażonymi jabłkami. Chodźcie tutaj bliżej, pokażę Wam, jak on wygląda po upieczeniu. Zobaczcie, jaki on jest piękny po wystygnięciu. W sumie jeszcze całkowicie nie wystygł, bo ja tutaj na środku czuję, że on jeszcze jest ciepły. Mam nadzieję, że nam pięknie uda się go pokroić, ale zobaczcie, jaki on jest równiutki, jaki ma piękny kolor. Teraz za pomocą noża przekroimy go, znaczy się odkroimy od brzegów naszej blaszki. A jak już obkroimy go dookoła, to będziemy go dekorować. Jesteście ciekawi, jak on prezentuje się po wyjęciu z formy? Bo ja bardzo. Uwaga! Uwaga, uwaga. Tadam! Nasz piękny serniczek jest gotowy. Wy tutaj troszkę widzicie białych prześwitów, bo niestety, ale źle odkroiłam brzegi. Słuchajcie, teraz czas na prażone jabłka, a także wow, na listki szałwi i mięty. Ja tutaj pięknie wykładam jabłka i jak już nasz sernik będzie udekorowany, to pokażę Wam efekt końcowy. Właśnie kończę dekorować nasz sernik. Zapomniałam Wam powiedzieć, bo oprócz listków melisy, listków mięty i pysznych prażonych jabłek kruszę teraz herbatniki, które pokazują taki piękny zimowy szron. Zobaczcie teraz efekt końcowy.
Smutna, Smutna, smutna jest dola ma, bo matuś moja nie zrozumiała, czego mi trzeba. Bo matuś moja nie zrozumiała, czego mi trzeba.
Przed chwilą widzieliście efekt końcowy. W sumie jeszcze efektu końcowego nie widzieliście, bo będziemy nasz sernik, piękny sernik kroić. Jesteście ciekawi, jak wyglądają te jabłka zanurzone w naszym serniku? Ja jestem bardzo ciekawa. Z zewnątrz prezentuje się rewelacyjnie, ale teraz zobaczcie, jak on wygląda w środku. A szkoda go kroić, pachnie obłędnie. Zaraz go spróbujemy. Przed chwilą widzieliście efekt końcowy. W sumie jeszcze nie końcowy, bo nie pokazałam Wam, jak ten sernik wygląda w środku. Dlatego teraz szybciutko się za to zabieram. Przekroję sernik, ukroję jeden kawałek i zobaczycie, jak on się w środku pięknie prezentuje. Także za chwilę się widzimy. Pierwszy kawałek naszego sernika jest już ukrojony. Środek jest jeszcze nieco gorący, ale udało mi się wykroić pierwszy kawałek i zobaczcie. Jest on piękny. Możecie widzieć, nie wiem czy widać to na kamerze, że para jeszcze się tutaj ulatnia. Jest niesamowicie kremowy i nie pozostaje mi nic innego, jak tym pysznym sernikiem cieszyć się smakiem. Ja Wam za dziś serdecznie dziękuję. Oczywiście widzimy się jutro, zarówno w programie Pytanie na śniadanie, jak również tutaj o godzinie osiemnastej, bo postaram się dla Was tutaj coś nagrać. Z Warszawy nie uda mi się wrócić o godzinie osiemnastej, ale postaram się, byście mieli piękny przepis do oglądania. Ściskam mocno, dziękuję Wam za dziś. Oczywiście widzimy się jutro. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Do zobaczenia.